Dzień dobry. Może Was dziwić, że dopiero co dodałem film o Ogrodzie Saskim, a już zabieram Was na kolejny spacer. Otóż wpadłem na pomysł, żeby dodawać częściej filmy krótsze, bez tylu wątków pobocznych. Filmy dłuższe oczywiście też będą. Zapytałem Was o to na Instagramie i pomysł przypadł Wam do gustu. Tak, założyłem Instagrama, gdzie staram się Was zabierać częściej na spacery i pokazywać Wam kulisy swojej pracy. Tytuł Tu było, tu stało to oczywiście nawiązanie do inicjatywy o tej samej nazwie. To ludzie, którzy robią niezwykłe rzeczy, choć interesują ich zmiany w architekturze po 1989 roku. Dziś więc zobaczymy, co było, co stało i co nie wróciło w okolicy pomnika Kopernika. Zapraszam. Idziemy krakowskim przedmieściem, fragmentem Traktu Królewskiego, mijamy kościół Świętego Krzyża, a potem widzimy pałac Staszica. Najczęściej zwiedzający zatrzymują się tu przy pomniku Kopernika. Mówi się w tym miejscu, że to rzeźba Thorvaldsena. Wspomina się o bohaterskim czynie Alka z 1942 roku, który zdjął tablicę z niemieckim napisem. Jeśli przewodnik chce przekazać coś więcej, to opowie o tym, że ten pomnik mógł wyglądać w taki sposób. To projekt Jana Foralskiego, gdyby ktoś pytał. Przewodnik może wspomnieć też, że była tu kaplica moskiewska, gdzie pochowano cara, że był tu kościół rozebrany po tym, jak ksiądz popełnił w nim samobójstwo i dopiero potem pojawia się tu Staszic i mamy pałac, choć był on ubrany czasowo we wschodnie szaty. Ale o tym wszystkim mówiłem w poprzednich filmach, jak też mówiłem o tym, że tu ideał sięgnął bruku podczas zamachu na Fiodora Berga. Spójrzmy jednak na to miejsce świeżym okiem. Kościół, pałac, kolejny pałac, parking, kamienice i od początku. Coś się nie zgadza? Jeśli ktoś odpowiedział, że parking, to słuszna obserwacja, bo ewidentnie czegoś tu brakuje. Jest jakaś wyrwa w zabudowie, której nie dostrzegamy, bo się przyzwyczailiśmy do takiego wyglądu tego miejsca. Otóż tę przestrzeń do początku XX wieku zamykał Pałac Karasia. Kazimierz Karaś był marszałkiem dworu Stanisława Augusta Poniatowskiego, któremu wszystko zawdzięczał. Zresztą był elektorem naszego, no powiedzmy, ostatniego króla. Nie dziwi zatem, że nad oknami pierwszego piętra były tu dwa medaliony z podobizną króla. Zresztą jeśli się przyjrzycie fasadzie, to coś powinna wam ona przypominać, bowiem Jakub Fontana inspirował się tu elewacją dziedzińca Zamku Królewskiego.
Pałac był ładny z zewnątrz i wewnątrz, to późny barok, ale już widać wschodzący klasycyzm. To też jeden z pierwszych w Warszawie pałaców bez przedniego dziedzińca. Uwagę zwraca także okno z rokokowym kartuszem z herbami. Podkowa z krzyżami to herb Dąbrowa, czyli herb Karasia. Na boku zostawiam, jak to z jego szlachectwem było. Drugi herb to herb żony Karasia, czyli Łodzia. Jeśli ktoś mnie ogląda ze Swarzędza czy Nowego Tomyśla, to symbol ten jest Wam na pewno znajomy. Kolejna charakterystyczna rzecz to pachołki przy bramie w postaci wkopanych w bruk luf armatnich oraz zaokrąglone narożniki. Karasiowie mieszkali tu na jednym piętrze, a resztę apartamentów wynajmowano. Niestety pan Karaś zmarł w 1775 roku i rozpoczął się upadek tego miejsca. Była tu na przykład restauracja, która z czasem stała się knajpą. W 1870 roku pisano, cytuję: Tu setki osób różnego stanu wstępują codziennie, ażeby w brudnej, pełnej zaduchu i błota izbie wypić ów niezbędny kieliszek. Koniec cytatu. To w ogóle był zły czas dla pałaców w Warszawie i prapoczątek mariażu, powiedzmy deweloperów, urzędników, a potem ludzi od parkingów, bowiem pierwsze pomysły dotyczące zburzenia pałacu pojawiły się w 1905 roku. Jedna z gazet pisała coś, co dziś w Warszawie brzmi jak motto i jest niezwykle aktualne. Cytuję: Drapieżna ręka nieświadomego barbarzyńcy pastwi się nad zabytkami po cichu, powoli. Koniec cytatu. Faktycznie najpierw ścięto północny narożnik, co było związane z regulacją ulicy Oboźnej. Potem w 1912 roku budynek przejęła firma Kowalski i Trylski. Spółka zajmowała się maszynami rolniczymi, co nie zwiastowało niczego dobrego i rzeczywiście pałac zburzono. Myśl była taka, żeby tu postawić kamienicę dochodową i skład narzędzi rolniczych. Pierwsza wojna światowa przekreśliła te mało ambitne plany, ale fundamenty pałacu straszyły tu całe dwudziestolecie międzywojenne. Po drugiej wojnie składowano w tym miejscu materiały budowlane. Po wojnie Bierut odebrał działkę właścicielom swoim dekretem, a od lat 50. mamy tu parking i dlatego nikt nie pamięta tego miejsca inaczej. Ale mamy tu jeszcze fragment dawnej zabudowy, a mianowicie kamienicę czynszową na Oboźnej 11. Budynek ciekawy z początku XX wieku. Niestety bez pałacu Karasia kamienica pokazuje nam swoje plecy i to dosłownie, bowiem ta ściana od strony Traktu Królewskiego była ślepa i po wojnie mieszkańcy wybili tu okna, co profesor Kwiatkowski nazwał żartem architektonicznym niegodnym stolicy.
Oczywiście parking sąsiaduje tu z kolejnym parkingiem, bo Warszawa parkingami w reprezentacyjnych miejscach stoi. Pojawiają się co jakiś czas głosy, by pałac odbudować. Pomysły są różne, ale nic z tego nie wychodzi. Może to i dobrze, bo tak zwana Warszawska Szkoła Konserwacji Zabytków to dość bolesny temat. Po Karasiu została ta ulica, przy której dziś jest Teatr Polski oraz tabliczka na kamienicy, która pokazuje nam swoje plecy. Kazimierz Karaś pochowany jest tam, gdzie mamy serce Jana III Sobieskiego, czyli u Kapucynów na Miodowej w katakumbach i pewnie przewraca się w grobie, patrząc na parking po swoim pałacu. Pożegnajmy go zatem tekstem z gazety z 1939 roku. Cytuję. Jeszcze przed pół wiekiem każda jejmość ze Starego Miasta znała doskonale przedziwną historię pięknego pałacu Karasia. Nieraz na rynku przy straganie przeróżne panie Maciejowe lub Marcinowe opowiadały klientom, jak to ubogi mieszczanin warszawski uczciwą pracą dorobił się zawrotnej fortuny. Niestety piękna ta historyjka jest jedynie wytworem fantazji warszawskiego ludu. Koniec cytatu. Tyle historii pana Karasia i jego pałacu. Do następnej historii.